Cześć Anita, mam do Ciebie bardzo ważne pytanie. Dlaczego zadawanie dobrych pytań jest takie ważne?
Bardzo dobre pytanie, Aniu. Przede wszystkim zadawanie dobrych pytań pomaga nam wyjść poza schematy myślenia. Możemy lepiej zrozumieć rzeczywistość, w której funkcjonujemy my albo drugi człowiek. No i dzięki temu możemy też lepiej zrozumieć siebie i tą drugą osobę. Kiedy zadajemy sobie dobre pytania, możemy dojść do sedna sprawy, możemy zrozumieć, jakie jest źródło, przyczyna danej sytuacji, ale też to, co bardzo ważne, możemy generować nowe rozwiązania dzięki zadawaniu sobie dobrych pytań. To wpływa docelowo na to, że lepiej rozwijamy siebie i też możemy lepiej rozwijać innych ludzi, a to też wpływa na to, że możemy unikać błędów na przyszłość.
Ja się z tym wszystkim zgadzam i faktycznie jest wiele korzyści, ale jednocześnie obie wiemy, że ludzie nie potrafią sobie zadawać pytań za bardzo albo nie mają gotowych pytań, dobrych pytań. No jest w tym problem ogólnie, dlatego powstały 404 pytania, ale prawdziwie jakby geneza powstania 404 pytań jest zupełnie inna, bo zaczęła się od Twojego detoksu technologicznego.
To prawda. W zeszłym roku ze względów na moje zdrowie psychofizyczne zdecydowałam się na 6-tygodniowy detoks technologiczny i w trakcie tych 6 tygodni tylko 16 godzin łącznie spędziłam przed ekranem komputera. Byłam wycięta totalnie z maila, z social mediów. No i tak,
Potwierdzam, wszystko to prawda, nie było jej. <laughs>
dokładnie. I w trakcie trzeba było sobie jakoś radzić, więc bardzo dużo notowałam ręcznie i podczas jednego z takich notowań ręcznych po prostu z mojej głowy zaczęły wypadać pytania. I kiedy po 30 minutach zorientowałam się, że tych pytań jest aż 70, to stwierdziłam, że być może można je podzielić na jakieś kategorie kolorystyczne. I faktycznie tak powstał pomysł 7 kolorów odpowiadających 7 obszarom życia. Co można powiedzieć, że jest taką też wisienką na torcie mojego 14-letniego doświadczenia jako coach, też pracując indywidualnie i zespołowo z klientami.
I pierwotnie miały to być karty takie drukowane, pamiętam, żeby to było coś namacalnego, fizycznego, ale wtedy miałyśmy dyskusję i weszłam ja z moim doświadczeniem znów skrajnie innym, czyli z IT, z pracy z aplikacjami mobilnymi, no i skończyłyśmy z e-podręcznikiem i z aplikacją mobilną na Androida i iOS-a, żeby po prostu te pytania były zawsze pod ręką, żeby można było dosłownie nimi zakręcić, żeby czy na spotkaniach takich towarzyskich, czy w pracy takiej indywidualnej, czy zawodowej po prostu były. A podręcznik jest dla coachów, trenerów, żeby mogli pracować z nimi i tam są różne instrukcje, prawda?
Tak. Jest podręcznik przygotowany do pracy własnej, czyli do self-coachingu i tam jest kilka propozycji tego, jak można pracować z pytaniami codziennie albo jak można pracować z pytaniami raz na jakiś czas. I jest też wersja podręcznika dla profesjonalistów, czyli właśnie dla coachów i menadżerów lub dla innych osób, które potrzebują zadawać innym ludziom pytania w pracy.
Tam oprócz rozpisanych instrukcji pracy 1 na 1 i pracy grupowej są dodatkowo też nagrania audio, w których dzielę się swoim doświadczeniem i wiedzą na temat tego, jak zadawać te dobre pytania, żeby to miało ręce i nogi.
To nie wszystko, bo jeszcze można rozwinąć się bardziej i skorzystać z wersji dla profesjonalistów, to nazwałyśmy, czyli sesji 1 na 1 z Tobą, żeby rozwinąć te kompetencje i żeby móc odbić myśli, jakieś faktycznie swoje case study przerobić, a my to wewnętrznie nazywamy takim właśnie mentoringiem kompetencji zadawania pytań.
Tak. Dokładnie tak i też mamy przygotowaną wersję dla firm, dla zespołów, dla organizacji. Jeżeli takie są chętne do współpracy z nami, to też jak najbardziej jest możliwość rozwijania takich kompetencji, zadawania pytań na szerszą skalę.
Tak, wszystkie informacje właściwie, jakieś szczegóły są na stronie, a jednocześnie zawsze jesteśmy otwarte, żeby do nas zadzwonić, bardziej może napisać, a wszystko jest opisane, także mamy nadzieję, że będzie coraz więcej osób, które będą korzystać właśnie z zadawania dobrych pytań.
Tak, wszystkim nam to wyjdzie na dobre, jeżeli będziemy sobie zadawać dobre pytania.
Tego się trzymajmy.
Dokładnie.